No, jeżeli ten film osiągnie powyżej 1000 wyświetleń, to kiedyś zejdę do tego lochu. To wam obiecuję.
Knew that a kid like me could take his mic around the world and flash the big ass D and rock the masses from Madrid to Calabasas.
Już u podnóża Starego Książa. Pierwszy gród w tym miejscu powstał na przełomie IX i X wieku naszej ery. Niewiele wiadomo o tym grodzie, ponieważ dopiero pod koniec XX wieku dało się słyszeć w ogóle o nim jakieś przesłanki, że on istniał. Ponieważ aż do końca lat 90., początku nowego milenium, ludzie sądzili, iż te ruiny, które znajdują się tutaj, były sztuczne. Zamek zbudowano tutaj dopiero w XIII wieku za panowania księcia Bolka I, księcia jaworsko-świdnickiego, który, co ciekawe, przeniósł tutaj swoją siedzibę. Swoje znaczenie zamek stracił w roku 1392, kiedy to cały ten teren, na którym właśnie się znajdujemy, został włączony pod panowanie korony czeskiej. No i wtedy to kilkanaście lat później, w 1428 roku, został zdobyty przez reformanckich husytów. Do tego momentu zamek popadał w coraz to większą ruinę, ponieważ wpadał w ręce rabusi, a różnego rodzaju hosztaplerów znajdujących się na tym terenie. No i w końcu w wyniku tego zamek został zniszczony.
W XV wieku zamek praktycznie przestał funkcjonować, aż do roku 1794, kiedy to Jan Henryk VI von Hochberg rozpoczął przebudowę zamku, mając w zamiarze stworzenie inscenizacji zamku średniowiecznego. Pracę powierzył Chrystianowi Tischbeinowi, znanemu architektowi, który zamek i jego okolice miał właśnie zamienić w taką malowniczą inscenizację średniowiecza. Przebudowa zakończyła się w roku 1797 i wtedy spełniła się już ostateczna wizja tej średniowiecznej inscenizacji. Do tego czasu niewiele działo się w owym zamku, bowiem w roku 1945 spłonął w ramach oczywiście wycofujących się Niemców z tego terenu. Od tej pory widzieć można tylko ruiny romantycznego zamku. W tej chwili znajdujemy się na punkcie widokowym, skąd widać po prawej stronie miasto, konkretnie widać Piaskową Górę, Podzamcze. Tutaj przed nami znajduje się wąwóz, w którym płynie Pełcznica, ta słynna, bardzo czysta wałbrzyska rzeka. I nad tą rzeką jest bardzo ciekawy szlak, może uda mi się kiedyś Wam pokazać. A po lewej stronie widać już baszty zamku Książ. Więc jak widać, już niedaleko miał Jan Henryk Hochberg, żeby zobaczyć ze swojej włości nowo budujący się zamek. Bardzo ładnie, nieprawdaż? No i Książ pewnej okazałości. W części centralnej zamku, oprócz standardowej wielkiej sali do przyjęć, czy sali tortur, bo oczywiście tej też nie mogło zabraknąć, znajdowały się lochy. Lochy, do których wejście jest tam, które już pokazywałem. Także ten zamek z XIII wieku naprawdę miał do zaoferowania to samo, co wszystkie zamki.
Whoosha!